Witajcie w kolejnym głębokim zanurzeniu. Dzisiaj y, bierzemy na tapet dylemat, który chyba wielu z nas dotyka. Pogoń za mieć kontra no, to pragnienie, żeby po prostu być.
Mhm.
Mamy tu źródła z różnych dziedzin: psychologia, socjologia, nawet filozofia. Wszystkie próbują jakoś rozwikłać, co nas pcha w tych kierunkach, jakie są pułapki.
Tak. I co z tego wynika dla naszego poczucia szczęścia?
Dokładnie. Misja na dziś? Wyciągnąć z tego esencję, żeby lepiej zrozumieć, jak odnaleźć autentyczne spełnienie. Bo to, wiesz, zastanawiające, jak ten konsumpcjonizm nas wciąga?
Mhm. A jednocześnie tęsknimy za czymś innym, głębszym.
Właśnie.
Dokładnie. No i ten wir konsumpcji ma swoje całkiem konkretne mechanizmy. Może zacznijmy od tej kultury mieć. Ona często obiecuje takie szczęście, e, no, na wyciągnięcie ręki.
No właśnie, jak to działa? Mówisz o fast fashion, mediach społecznościowych, co sprawia, że to tak, no, wciąga.
Kluczowy jest tu, wiesz, nasz mózg i ten słynny cykl dopaminowy. Badania na przykład te z M I T pokazują coś ciekawego, że szczególnie te tanie, szybkie zakupy, jak właśnie fast fashion, mocno aktywują ośrodek przyjemności w mózgu.
Aha, czyli taki chemiczny strzał szczęścia.
Coś w tym stylu, taki zastrzyk. Problem w tym, że on jest niezwykle e, krótkotrwały. Czasem już następnego dnia po zakupie czujemy pustkę, a nawet no, rozczarowanie.
Mhm.
A system marketingu, te ciągle nowe kolekcje, pięćdziesiąt dwa sezony w roku, to poczucie, że coś nas omija, FOMO, to wszystko jest zaprojektowane, żeby świadomie podtrzymywać ten cykl pożądania.
Czyli żebyśmy ciągle chcieli więcej.
Tak, w efekcie nasza samokontrola jakby słabnie, a poziom stresu, paradoksalnie, rośnie.
Brzmi trochę jak nałóg. Krótkotrwała ulga, a potem jeszcze większa potrzeba.
Można to tak ująć. Co więcej, źródła sugerują, że ten pęd do posiadania często jest taką, no, próbą zagłuszenia jakiejś głębszej pustki.
Egzystencjalnej.
Tak, kompensacja. Porównujemy się z innymi, szczególnie w mediach społecznościowych, co, no właśnie, paradoksalnie może obniżać naszą samoocenę zamiast ją budować. Ten zewnętrzny blistr staje się maską.
Mhm.
To trochę jak próba napełnienia dziurawego wiadra. Ciągle coś dolewamy, kupujemy, a ono i tak pozostaje puste.
Ciekawe jest też to zderzenie z danymi. Wspomina się w źródłach, że w Polsce ponoć aż siedemdziesiąt procent osób uważa, że pieniądze dają szczęście.
Tak, to dość powszechne przekonanie.
A jednocześnie badania z innych miejsc, na przykład z Nowej Zelandii, pokazują coś odwrotnego, że prostsze życie często wiąże się z większym zadowoleniem.
Tak, to jest ten klasyczny przykład malejącej użyteczności krańcowej bogactwa. Każdy kolejny zdobyty tysiąc, no, cieszy coraz mniej. A materializm jako taki główny cel w życiu wręcz koreluje z niższym dobrostanem psychicznym.
No właśnie.
I tu Tu pojawia się ta alternatywa. Kultura być, skupiona na wartościach niematerialnych.
Czyli na czym konkretnie? Relacje, rozwój wewnętrzny, tak?
Przede wszystkim, tak mi się wydaje, głębokie, autentyczne relacje. Jest to słynne, trwające dekady badanie z Harvardu, które nie pozostawia wątpliwości.
A, znam to. O długowieczności i szczęściu.
Dokładnie. To właśnie jakość naszych relacji ma największy wpływ na zdrowie i poczucie szczęścia. Poczucie sensu życia też jest mocno powiązane z bliskością rodziny, przyjaciół.
Ale to nie jest takie proste, prawda? Szczęśliwy związek to nie jest coś, co się po prostu ma.
Absolutnie nie. To nie jest gotowy produkt, który można kupić. To ciągła praca. Pielęgnowanie przyjaźni, wspólne cele, docenianie drobiazgów na co dzień, wspieranie marzeń partnera, komunikacja, kompromis.
Dużo tego?
Mhm. Miłość, taka prawdziwa bliskość, potrzebuje przestrzeni bez presji, w przeciwieństwie do tej konkurencyjności świata konsumpcji.
Wspominasz też w materiałach o duchowości jako źródle energii.
Tak, dla wielu osób duchowość, czy po prostu taki wewnętrzny spokój jest ważnym elementem tego bycia. Może wzmacniać relacje, dawać siłę, ale co ważne, podkreślają źródła, rozwój duchowy to nie jest stan jakiejś błogiej pasywności.
Czyli nie siedzenie na poduszce i czekanie na oświecenie.
Raczej nie. To aktywny proces, czasem wymagający wysiłku, konfrontacji z trudnościami, a nawet przechodzenia przez kryzysy. Bez tego grozi nam coś, co jedno ze źródeł nazywa obrazowo duchowym pleśnieniem.
Duchowe pleśnienie. Brzmi nieciekawie.
No właśnie, takie powolne zobojętnienie, ucieczka w powierzchność, w zewnętrzne bodźce.
Czyli jednak praca nad sobą, umysłem, ciałem, emocjami, duszą, jakkolwiek to rozumiemy. A jak w tym wszystkim, w tych dwóch podejściach zmienia się postrzeganie czasu? Bo w kulturze mieć często mówi się o zabijaniu czasu.
Dokładnie. W kulturze mieć czas to często coś, co przecieka przez palce. Coś, co trzeba wypełnić rozrywką albo pracą na kolejne dobra. Zabić nudę.
Mhm.
W perspektywie być, czas staje się czymś innym, cennym, ograniczonym zasobem, narzędziem do świadomego życia. Filozofowie, mistycy od dawna mówili, że życie dzieje się tu i teraz.
W wiecznym teraz.
Tak, to poczucie marnowania czasu często wynika właśnie z braku poczucia sensu. Kiedy jesteśmy obecni w teraźniejszości, przeżywamy ją, wtedy odnajdujemy spełnienie. Nie w przyszłych zakupach czy wspomnieniach.
Okej.
Ale czy ta ścieżka być, ta duchowa, nie ma swoich pułapek? Słyszałem o czymś takim jak duchowy bypassing. Brzmi intrygująco i trochę niepokojąco.
O, to jest bardzo ważna uwaga i dobrze, że o tym mówisz. Duchowy bypassing to taka subtelna, ale groźna pułapka. Polega na używaniu duchowych idei, języka, praktyk do unikania, no, trudnych emocji, nierozwiązanych problemów, traum.
Y, Czyli taka duchowość na skróty, ucieczka.
Właśnie. To jest ucieczka pod płaszczykiem rozwoju. Zamiast prowadzić do prawdziwej transformacji, utrwala stagnację. Objawia się na przykład tłumieniem tak zwanych negatywnych czy niskowibracyjnych emocji, gniewu, smutku, udawaniem wiecznego spokoju i pozytywności, intelektualizowaniem uczuć zamiast ich przeżywania.
Czyli zamiast czuć złość, mówię sobie, jestem ponad to.
Tak, albo wysyłam miłość i światło, zamiast skonfrontować się z problemem. To w gruncie rzeczy też forma eskapizmu, trochę podobna do tej w konsumpcjonizm, ucieczka od tego, co trudne, co boli.
Rozumiem. Zatem jak unikać tych skrajności, tych pułapek po obu stronach, i materializmu, i tego fałszywego uduchowienia? Czy są jakieś, no wiesz, praktyczne narzędzia?
Źródła wskazują na takie podejścia jak na przykład minimalizm czy pewne formy świadomej ascezy. Ale nie chodzi tu tylko o samą rezygnację z rzeczy.
Mhm.
Raczej o odzyskanie kontroli nad pragnieniami, o skupienie się na tym, co naprawdę ważne i o świadomą konfrontację z tymi wewnętrznymi problemami, zamiast ich zagłuszania czy omijania. To rodzaj aktywnego treningu uważności i, no, samodyscypliny.
Czyli znowu wracamy do wysiłku i działania.
Tak. Ostatecznie źródła podkreślają, że zarówno sukces, jak i szczęście wymagają działania, odwagi, wytrwałości. Kluczowe staje się wyznaczanie własnych celów, które są zgodne z naszymi wartościami, a nie tych narzuconych przez rynek czy modę.
Czyli podsumowując, wygląda na to, że ani ślepa pogoń za mieć, ani takie oderwane od rzeczywistości być nie jest prostą receptą na spełnienie. Kultura posiadania karmi nas iluzją.
A duchowość źle pojęta może stać się formą ucieczki.
Dokładnie. Wygląda na to, że autentyczne życie wymaga ciągłego, świadomego wysiłku, odwagi w mierzeniu się z trudnościami i aktywnego budowania go wokół tego, co dla nas ważne, prawdziwych wartości, głębokich relacji.
Dokładnie tak. I to prowadzi do takiej końcowej myśli, może do zastanowienia się. Skoro ani w skrajnym posiadaniu, ani w takim iluzorycznym byciu nie ma pełni, to może prawdziwym wyzwaniem jest coś innego.
To znaczy?
Nauczyć się świadomie łączyć te materialne potrzeby życia, bo one przecież istnieją, z głębokim poczuciem wewnętrznego sensu i celu. Jak każdy z nas mógłby zaprojektować dla siebie takie bardziej zintegrowane życie, unikając pułapek obu tych skrajności.
Hmm.
Dobre pytanie na koniec. Zostawia z refleksją.